Pokazywać innym ludziom, że właśnie warto się otwierać na drugiego człowieka, bo to nie boli, prawda? No właśnie. Żyjemy w ciężkich czasach, dlatego warto sobie pomagać. Czasami jeden uśmiech daje tak wiele żoga. Praczko przyjaciół, którzy mi się, którzy, którzy się muszą żerać ze mną. Ha. Chciałbym ich przedstawić, uwaga! Moi chórzyści, kochani, uwaga! Ania i Żurek!
Ta muzyka woła mnie, od kiedy tylko pamiętam, jak z gór holny powiew jej, uwierz, może przestać. Czy spotkałem kiedyś ją w jakimś moim innym życiu? Atlas chmur podpowie mi, kocham ją, kocham ją w ukryciu. Gorejesz we mnie, lutosty powniowy stron, muzyko Karpat, ty rzeczywistość zmieniasz mą. Gorejesz we mnie, lutosty powniowy stron, muzyko Karpat, ty rzeczywistość zmieniasz mą. Zapraszamy tutaj bliżej pod scenę, nam zdecydowanie lepiej będzie się grało, a wam z nami lepiej bawiło. Kani to był utwór Ta muzyka, a już kolejny Warto było, pochodzi z naszej najnowszej płyty, oczywiście pod tą samą nazwą. Warto było tak. Warto było tak, za szczenięcych lat. Warto było tak, zlewać cały świat. Warto było tak, za szczenięcych lat. Warto było tak, zlewać cały świat.
Biorę sobą świadki dwie, dryfując między klubami, warto było szlajać się, potem zdychać godzinami. Raz spróbować wszystko to, co nam oferował świat. Highland chill out, świeży gram, prosto z podhalańskich hal. Warto było tak, zaszczenięcych lat. Warto było.
Na klarnecie Rafał. Beatka na klarnecie i obok niej najprzystojniejszy klarnecista naszej orkiestry w wieku do lat dwudziestu. Obok saksofony altowe. Może zaczniemy, tak jest, od Oleńki. Oleńka, Klaudusia, Antoni, Antoś, Antonio i Mateusz.
Zobacz, piesek, tak? Latający pies. Ogonem macha, a i się cieszy. I liże buziaka, tak?
Saksofony tenorowe. To najpierw od Kaspra zaczniemy i Grzesiu.
O, Belka, hmm, zagrycha.
Teraz nie saksofony, a sakshorny, grupa jest.
Zdrowie ci, zdrowie jamnika.
Obok niego jego e, siostrzeniec, bratanek, siostrzeniec, siostrzeniec, czyli Marian to wujek Piotra,
A jak masz na imię? Jamniki są fajne, bo wiesz, one mają długi nos. Mają dwa, dwoje uszu, tak?
e, Heniu, ojciec naszych innych muzyków, których zaraz będziemy przedstawiać, i Jakub na tenorze, nasz najnowszy nabytek, idzie jak torpeda w nauce, gra trzy miesiące, a już gra Polkę Dziadek na saksofonie tenorowym.
Jamnik. No halo ma długiego i uszy zrobię mu dwa długie, tak? O, zobacz. Ej, już mamy prawie jamnika. Dwie łapki jeszcze musi mieć przecież, tak?
Kogo my tu mamy?
Ja widziałem, że jamniki szybko biegają, tak?
Tuby, najznaczniejsza ekipa, bardzo gruba, bardzo szeroka.
O, proszę bardzo, jaki jamniczy, co?
Nasz nieoficjalny prezes e, Marek.
Aha. Zrobimy mu jeszcze tutaj troszkę, o. No, ogonek trochę mały.
Jakub. Jakub zakochany w tubie.
Proszę bardzo, ale się obciążają mu żołądek ciąży, że po całej ziemi będzie go nosił, co?
Ponoć w nią też śpi. Dlatego jest taka cała.
Di felicità possibile, Silvia.
Siną dal, to dla kochasia, który odszedł siną dal, siną dal, siną dal, to dla kochasia, który odszedł siną dal. Hop, hop. Panowie, rozszczelniamy ten płotek, puszczamy publikę do tańca. Hop, hop, hop.
Ja przypomnę, że nagrody wręczają wicestarosta wieruszowski pan Mirosław Urbaś i burmistrz Wieruszowa pan Bogdan Nawrocki.
Szanowni Państwo, oprócz tego tytułu, który mam nadzieję, że w jakimś
Mają pootwierane, nie?
Jasne, ale ja, ja się przyznam, że ja nie śledziłem tych wyborów tak i, i nie bardzo się orientuję. Może pan się nam y, przedstawi?
Badziewiak.
Ślicznie. Z takim nazwiskiem do Europarlamentu ma pan po prostu...
Dam radę! Byłem na tym kursie Public Erections.
No to gratuluję. A z jakiej pan jest partii?
O, to raczej zapytaj, z jakiej nie jestem, nie? No wie pan, trochę tam w P S L-u byłem, trochę w PiSie, trochę w P O. Potem w naszej Polsce, potem w Polsce naszej. No wie pan, no.
Mhm. A w której z tych partii był pan najdłużej?
P Z P R-ze.
<laughs> Ale do Europarlamentu pan się dostał z jakiego ugrupowania?
Kurczę, no. Mi tu słońce świeci, jak kurczę taki mam zaćmę trochę. Wie pan, no bo to... Wybory były trzy tygodnie temu, ja dopiero wczoraj wytrzeźwiałem.
To nic, niech pan się nie przejmuje, ja panu pomogę. Zaraz dojdziemy do tego, co to jest za ugrupowanie, bo pan do tej pory był czynnym parlamentarzystą, prawda? Moment się dowiemy, co to za ugrupowanie. W bardzo prosty sposób. Niech pan powie, gdzie pan siedział.
No, nigdzie mam immunitet.
Chodzi mi o salę sejmową, tam gdzie pan siedział.
A, to różnie, wie pan, gdzie wolne miejsce było tam. Trochę z przodu przy mównicy siedziałem, ale tam plują strasznie. Się przeniosłem do tyłu, tam znowu chrapią.
To inaczej do tego dojdziemy. Po programie. Niech pan powie, jaki pan ma program?
No, jedynka, dwójka, Polsat.
No ten polityczny niech pan.
A polityczny?
No.
No wie pan, no, <laughs> no to żeby jak najdłużej brać te diety, nie?
No pięknie, to tak wszyscy mają, zdaje się, ale to ja to rozumiem, to dla siebie. A co dla ludzi?
A no oczywiście ludzie najważniejsi. Dla wszystkich rodaków dużo pieniędzy.
Wow! Znaczy, że brakuje. <laughs> A skąd je wziąć?
Z podatków.
To w takim razie co z podatkami?
Plus V A T.
Nie, to tak też nie dojdziemy, ale to nie o to chodzi. Pan w tej chwili już wyjeżdża do Brukseli i teraz chodzi o to, żeby pan jakoś swoją sylwetkę przybliżył elektoratowi. Nie. Może pan już oddalić sylwetkę od elektoratu. Chodzi o to, żeby pan coś o sobie powiedział.
Ale co konkretnie?
No nie wiem, no coś, co się zwykle mówi w takich sytuacjach. No, y, czym się pan w życiu zajmuje?
W życiu prywatnie.
Na przykład prywatnie, tak.
Świnie chowam.
A przed kim?
Przed dziećmi. Bo im pchają te patyki w te dziurki. <laughs> Świnia nie może oddychać. No. Się nadyma, że aż jej się ogonek prostuje. No.
Świnki pan mówi. Czuję. A jakiej pan wody kolońskiej używa?
Debil.
Brutal chyba.
A brutal raczej. <laughs> No debil, brutal.
Dobrze, jeszcze niech pan coś o sobie powie.
No, ale co konkretnie, no?
No nie wiem, niech pan ruszy głową, no przecież ja nie mogę. <laughs> Nie, no coś takiego, no, jakie pan ma zainteresowania?
Zainteresowania?
No.
Najbardziej to się interesuje, czym oni poczęstowali tych, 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 tych prezydentów. Ostatnio tych czterdziestu prezydentów przyjechało na, na ten jubileusz. To czym oni ich poczęstowali, że oni następnego dnia w Sejmie się tak pospali?
Wie pan, nie wiem, ale pewnie czymś takim tradycyjnym bardziej, no może żubrówką.
Żubrówką to nie, no. Żubrówka to jest rosyjska. Przecież sprzedali produkcję.
Sprzedali żubrówkę Rosjanom?
No to pewno to pan nie wie.
A to jaki trunek jeszcze jest nasz?
Denaturat.
To, <laughs> no tak, a to wszystko w sprawie zainteresowań, czy ma pan jeszcze...
No nie, jeszcze się interesuje na przykład, co to znaczy to gender? Bo wszyscy mówią to gender, gender, co to, to jest ten gender, co to jest?
Nie, nie, co to jest? Dobra, ja panu wytłumaczę raz, raz i pan zrozumie. Proszę pana, chodzi o to, że w pewnych środowiskach przebiera się chłopców w sukienki.
Chodzi o ministrantów.
Dobra, może nie o to środowisko chodzi, inaczej panu wytłumaczę. Chodzi o to, żeby kobieta mogła robić to samo, co mężczyzna.
To znaczy, żeby na przykład moja żona mogła robić to samo, co ja?
Dokładnie tak.
To jest niemożliwe.
Co, dlaczego?
Ona tyle nie wypije.
Ja widzę, że pan zainteresowania ma jednak w jednym kierunku, cały czas się kręci.
No jeszcze się interesuje, jak to się będzie liczyć te emerytury, bo do, do czterech miesięcy ma dochodzić miesiąc, to się potem kumuluje, to do kiedy człowiek będzie pracował?
Do usranej śmierci.
Nie no, mówili, że do sześćdziesiąt siedem.
No jak tak mówili i nic nie zmienią, to może tak będzie, no wie pan co.
No, a potem co?
Potem życie się zaczyna. Potem to wszystko przed panem, proszę pana, takie nowoczesne jachty, szerokie plaże, piękne kobiety, drinki z parasolką. To wszystko dla pana.
Wie pan, e, jak ja będę miał sześćdziesiąt siedem, to z drinków to będą ziółka, na zagrychę leki nierefundowane, a na kobitki to będę mógł popatrzeć w gazecie.
Jak pan jeszcze będzie widział.
No kurczę, mnie pan jakoś tak dołuje teraz tutaj. No.
Ja nie chcę pana dołować, tylko jak ja mówiłem o tych zainteresowaniach, to ja miałem na myśli raczej zainteresowania kulturalne.
A, kulturalne, no to przepraszam, proszę, dziękuję.
Ale mi chodzi tak konkretniej.
No, dzień dobry, dobranoc, dobry wieczór.
O konkrety mi chodzi, no literatura.
E, literatura, litra to ja nie wypiję. Może zero siedem krówkę bym zrobił, ale to musiałbym piwem popychać chyba.
Literatura.
A, staropolski denaturat. No to czasem jak chleb jest. Ach, ta książkowa taka ta.
Literatura. No.
No coś tam miałem, coś tam pan Mateusz czy coś takiego.
A to w takim razie ja teraz muszę spytać o pańskie wykształcenie.
Musi pan?
Już spytałem, no to
No, jakby powiedzieć, no kurczę, dużo chorowałem, nie?
Ale chyba jakieś szkoły pan skończył.
No, dużo zaczynałem.
No tak, ale ludzie powinni poznać przynajmniej stan pańskiej wiedzy ogólnej, a poza tym jedzie pan do Brukseli. Yy, tam trzeba będzie posługiwać, o, porozumiewać się z innymi yy, parlamentarzystami jakoś. Zna pan w ogóle jakieś języki?
No to pewno, to mógłbym długo wymieniać.
No, no to proszę bardzo.
Y, y, no to y, polski.
Hmm.
Y, no polski to wiadomo, to tam żaden szpan, nie? Y, czyli polski... Polski mówiłem, nie? No to mamy już trzy. Nie wiem. Wielkopolski, Małopolski.
Do you speak English?
A coś pan stało?
Nic, ja po prostu spytałem, czy pan mówi po angielsku.
Bo, bo jakiem pan zapytał?
Po angielsku.
A, to mówię.
<laughs> A nie, bo mi się przez chwilę wydawało, że mnie pan nie zrozumiał.
Proszę pana, ja się nauczyłem mówić po angielsku, a słuchać to nie mam zamiaru.
A to można i tak, wie pan, to co, to ja jestem bez...
No, nadaje się?
Oj, proszę pana, pan się chyba nadaje, tylko ja nie wiem, czy tam w Europie, w Europarlamencie będą tacy zadowoleni, że pan do nich przyjechał.
No, co mnie to obchodzi, proszę pana? Ja jestem eurosceptykiem. Chrzanię tą całą Unię Europejską.
<laughs> Ja czegoś nie rozumiem, jak... <clears throat> To pan jest przeciwko Unii, a teraz pan tam jedzie do nich brać pieniądze?
A co tu mam kraść?
A nie, to niech pan lepiej jedzie do nich.
No, czyli że nadaje się.
No jasne, pan się nadaje jak mało kto, z tym, że w ogóle nie do polityki, bardziej do kabaretu.
Mhm. A jaka to różnica?
No zawsze mi się wydawało, że jakaś jest, albo przynajmniej powinna być.
Pana, jest różnica. Ja mogę panu wyjaśnić, na czym polega różnica. Tylko musi mnie pan przyjąć do kabaretu.
No. Ja mam pana przyjąć do kabaretu, dlaczego?
Mówi pan, że się nadaje.
No ja tak powiedziałem, ale to, to nie jest takie proste przecież, to my się musimy nad tym w kabarecie zastanowić, wie pan, bo ja myślę, że my teraz zrobimy tak. Pan już niech bierze tę walizkę i jedzie z nią tam do Brukseli. I tam w Brukseli niech pan czeka cierpliwie na telefon. Jeśli my będziemy w kabarecie zainteresowani współpracą z panem, to zadzwonimy tam do pana do Brukseli i poprosimy tu na rozmowę. A teraz proszę jechać szerokiej drogi. Dziękujemy bardzo. Fajnie. Szkoda, że pan nareszcie już jedzie.
Mhm. A nie pyta pan o numer telefonu?
Dobrze, niech pan zapisze na